Cześć, witam Cię serdecznie w naszym nagraniu z cyklu 90-dniowego wyzwania. Do dzisiejszego nagrania zainspirował mnie nasz, można powiedzieć, guru internetowy Paweł Danielewski, dlatego że nagrał dzisiaj wideo na temat tego, jak można działać w internecie w dobry sposób, jak w zły, to znaczy jak iść złą drogą, tak, przebyć złą drogę i po prostu <laughs> przejść przez te wszystkie knieje, zaułki i ślepe uliczki. No i oczywiście co zrobić, żeby wystartować dobrze w biznesie. No i ile to wszystko kosztuje, bo musimy dobrze wiedzieć o tym, że i za co Ci dziękuję, Pawle, że pokazałeś ludziom, nam wszystkim, że biznes internetowy kosztuje, tak? Że to nie jest tak, że my sobie po prostu rozpoczynamy biznes, nie mamy żadnych kosztów miesięcznych i jest pełen high life. Jak się nam uda, to się uda, a jak się nie uda, to trudno i nic się nie będzie działo, tak? Trzeba też zdać sobie z tego sprawę i właśnie tutaj Paweł nam to bardzo dobrze zobrazował, że żeby zrobić profesjonalne wideo, profesjonalne nagrania i w ogóle wiecie zresztą, że cała kampania marketingowa, wszystko od A do Z, najmniejsze szczegóły u Pawła są zrobione na tip-top i pokazuje nam właśnie, ile to wszystko kosztuje i gdzie to można zamówić, gdzie to można kupić, żeby pójść po prostu trochę na skróty, tak? Znaczy na skróty to może złe wyrażenie, bo dużo osób będzie myślało, że po prostu nie robimy wszystkiego sami, tylko gdzieś tam szukamy tanich, szybkich rozwiązań. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi mi o to, że pewne rzeczy już zostały zrobione i my możemy z tego najnormalniej w świecie skorzystać, tak? Ty możesz z tego najnormalniej w świecie skorzystać. Nie musisz koła od nowa wymyślać. Do pewnych rzeczy są dostępy abonamentowe, do niektórych rzeczy są dostępy jednorazowe, ale niemniej jednak i tak, i tak trzeba inwestycje poczynić. I właśnie teraz chcę Ci pokazać, jak to wszystko wygląda. Już Ci właśnie teraz pokazuję. A więc pokazał kilka narzędzi, których używa. To znaczy też zaprezentował pewne narzędzia, na przykład jak obsługa automatyczna naszych płatności, naszych zamówień. Tak? Jeśli na przykład chciałbyś mieć swoją platformę do tego, aby zbierała kontakty, był automatyczny marketing i jeszcze szła automatyzacja sprzedaży, no to są to koszty w granicach około 600 zł, tak, nie dobrze mówię, 900 zł miesięcznie. Tak to wygląda.
Bo nas to interesuje, dlatego że tutaj w tym pakiecie jest jeszcze automatyzacja sprzedaży, tak jak kilkadziesiąt osób kupuje od Ciebie, no to wiadomo, że do każdej osoby indywidualnie nie będziesz wysyłał danego produktu, tak. Także to tak wygląda. Druga sprawa to na przykład intra, różne takie wstępy, przejścia, takie wideo promocyjne i tak dalej. Można i powiem tak, to jest najmniejszy wymiar kary, te ceny, co tutaj widzisz, dlatego że Paweł też mówi na tym wideo, że jeśli byś zamówił, czy on w ogóle kiedyś chciał zamówić taki wstęp, takie wideo dla swojego projektu, no to zaśpiewali mu 3-4 tysiące złotych, tak, bo wytłumaczyli mu to tak, że jest to tak samo jak produkcja filmowa. No to jeśli takie są ceny, no to 40 dolarów to jest najmniejszy wymiar kary. <laughs> Dobrze, no idźmy dalej. No i na przykład takie wideo można gdzieś osadzić, tak? Czyli po prostu jeśli robisz jakieś wideo promocyjne, no to musisz mieć jakiś szablon, tak? Jest jakaś strona, po prostu, żeby ona ładnie wyglądała, no to też warto skorzystać z gotowych szablonów. Różne są ceny, tutaj akurat ten 50 dolarów kosztuje, ale można już od 10-12 dolarów nabyć. Co jeszcze? Kolejna sprawa to jest Graphic River i tutaj można już od 1 dolara po prostu jakieś grafiki, tak? Jakieś obrazki, widzisz 6, 7 dolarów, 29 też oczywiście, ale już najtańsze są od 1 dolara. Grafiki takie indywidualne, można powiedzieć, grafiki, które no, raczej się nie powtarzają u innych na swoją właśnie stronę promocyjną. Tutaj jest narzędzie kolejne, które omawia, to jest Video Visual Website Optimizer, czyli to jest coś takiego jak testujesz sobie stronę Squeeze Page, stronę ściągającą, chcesz zobaczyć, na przykład masz dwie wersje, chcesz zobaczyć, która lepiej konwertuje, czy jedna, czy druga, no to właśnie do tego warto jest mieć takie narzędzie, jak jest Visual Website Optimizer, tak. No i tutaj to, co nas interesuje, no to wiadomo, że na 30 dni możemy sobie wziąć to za darmo, a później to jest 49 dolarów miesięcznie, gdzieś tak około. To już ten po prostu aspekt nas interesował, nie? No i kolejna sprawa to jest generowanie, czy w ogóle budowanie, stawianie bardzo ładnych stron squeeze page, tak, czy landing page, obojętnie, generator stron, tak, czyli możesz się z tym męczyć sam 3-5 godzin i tak jeszcze nie jak tutaj, a tutaj po prostu bardzo ładne, dobrze konwertujące strony można sobie po prostu z dostępem miesięcznym wykupić. I ile to kosztuje? No musisz też sprawdzić, że No jest to wydatek miesięczny, tak, bo żeby mieć dostęp do tego generatora stron, to płacisz albo $37 miesięcznie, albo $197 na rok. Także też widzisz już, że jest to jakiś wydatek miesięczny. No i wideo, które powinieneś obejrzeć, no to, na które pewnie Paweł Cię zaprosił już dzisiaj, no to jest to expertintensive.pl łamane na wideo 1.html. Tak, no tutaj właśnie on pokazuje i
Witam Ciebie serdecznie, z tej strony Paweł Danielski.
triki tutaj umieszcza i pokazuje na swoim własnym przykładzie, na swoim własnym nagraniu wideo. No i jeśli oczywiście, o, jest już 101 komentarzy, przed chwilą patrzyłem, to było 77. Także no mistrz generalnie, jeśli chodzi o budowanie audiencji, o responsywność i tak dalej, i tak dalej. Także jeśli chcesz no, być tak profesjonalnym, chcesz zarabiać pieniądze na sprzedaży internetowej, na kampaniach internetowych, to definitywnie powinieneś tutaj właśnie zgłosić się do Pawła. Paweł wie, jak to robić i no i po prostu Ciebie nauczy. Także to jest no, jakby niedościgniony ideał, można powiedzieć, jeśli chodzi o internetowy marketing. Także profesjonalne wideo, wszystko od A do Z, marketingowe sprawy są załatwione. No, trzeba mieć dużo cierpliwości, dużo pracy w to włożyć, niemniej jednak wiadomo, że się opłaca. Tylko tak jak mówię, jeśli działasz w internetowym marketingu tylko i wyłącznie, czyli w sprzedaży usług, jakichś produktów i tak dalej. My działamy, to znaczy przynajmniej ja działam w innym trochę aspekcie, w innej niszy, czyli w programach partnerskich i w biznesie sieciowym. Także ten biznes ma być duplikowalny, trochę inna jakby charakterystyka jest tego biznesu i no, nie wyobrażam sobie na przykład 1000 osób czy 2000 ludzi w marketingu czy w sieci nauczyć po prostu duplikacji, czyli powielania takich nagrań wideo i takiego wszystkiego profesjonalnego od A do Z. Nie ma takiej możliwości, chociaż chciałbym, tak. <laughs> Ale jaki z tego wniosek? Chodzi o to, żebyś traktował biznes w internecie jako biznes, czyli zrozumiał, że tutaj jeszcze sobie podsumujemy wydatki, zaraz Ci pokażę, bo tego nie pokazałem, chociaż tutaj już mam to gdzieś, zaraz Ci pokażę, mam to już wypisane po prostu, jakie są miesięczne koszty, o których właśnie tutaj no, delikatnie wspomniał Paweł na tym nagraniu. Już Ci pokazuję.
A więc tak, jeśli chodzi o te narzędzia, tak, czyli Graphic River, ThemeForest, VideoHive, Infusionsoft i tutaj jest jeszcze takie narzędzie do planowania swojego jakby dnia, swojej pracy. To jest też bardzo ważne, bo można bardzo wiele pieniędzy stracić, o czym też się dowiesz, jeśli posłuchasz tego nagrania. Ale w skrócie, miesięczne koszty to jest 49 dolarów, 37 dolarów i 300 dolarów, bo tyle tam było miesięcznych kosztów, to jest około 1200 zł. Tak, no i jeśli jednorazowo płacisz za grafikę, za jakiś template, za szablon, za jakiś obrazek, tak, no to jest 45 dolarów, to około 140 zł, czyli około 1400 zł. I to jest, tak jak widzisz, to jest biznes, czyli tu jest pokazana inwestycja. Tak? No i oczywiście wiadomo, że możesz to robić na własną rękę, czyli możesz to właśnie robić każdy aspekt tego biznesu, czyli każdą składową wykupować i po prostu składać to samemu, bo już tutaj pomijam fakt utrzymania autorespondera, utrzymania reklamy, no bardzo wiele serwerów, tak, i tak dalej, i tak dalej, to są kolejne, kolejne koszty, a możesz skorzystać z gotowego rozwiązania, które dostajesz, że tak powiem, takie combo, tak, hybrydę, czyli między innymi Top Benefit Matt Maison, tak, czyli to, co my promujemy, czyli wszystko do promocji, czyli strony ściągające, autoresponder wbudowany, czyli to coś, czego nie musisz samemu stawiać, nie musisz martwić się o serwery i tak dalej, i tak dalej. A możesz skorzystać miesięcznie z małej opłaty, no bo biorąc pod uwagę fakt, że tutaj miesięczne wydatki wyszły na poziomie 1200 zł, no to 97 zł, taka cena jaka jest teraz za Top Benefit, no zgodzisz się ze mną, że to jest trochę śmieszne, tak? No dla nas też to jest śmieszne, ale na razie badamy rynek, na razie dajemy ludziom w Polsce po prostu możliwość sprawdzenia, przetestowania. Później będzie to znacznie droższe. W Stanach takie rzeczy są sprzedawane po 500-600 dolarów nawet miesięcznie, takie rozwiązania. Dlatego, że nie musisz się martwić o to, aby skonfigurować to wszystko w całość, tylko dostajesz gotowe rozwiązania od A do Z. Także tak jak widzisz, no, koszty miesięczne są. Nie prowadzisz tutaj biznesu takiego standardowego, nie wynajmujesz powierzchni, czy nie wynajmujesz biura, jednak musisz wiedzieć, że i tak, i tak miesięcznie trzeba po prostu mieć do pewnych rzeczy dostęp i trzeba po prostu płacić to w abonamencie, czyli masz tak zwany w cudzysłowie czynsz miesięczny. No, z czym musisz się liczyć po prostu, tak? Nie ma nic za darmo. No i z tym przesłaniem chciałbym Ciebie zostawić, chciałbym, żebyś zrozumiał to, że jeśli my dajemy Ci dzisiaj jakieś rozwiązanie, czy ja, czy ktokolwiek inny, tak, z marketerów, to pamiętaj, że to jest ułamek ceny tej, którą musiałbyś po prostu zapłacić w innej konfiguracji, czy wykupując to na własny rachunek. Także Pomyśl o tym, zastanów się, możesz skorzystać z gotowego rozwiązania, jakim jest Top Benefit. Gdzieś tutaj będziesz miał link, czy pod, czy nad tym nagraniem wideo. Pozdrawiam Cię serdecznie, życzę Ci miłej nocy, miłego poranku, <laughs> miłego dnia, w zależności od kiedy będziesz to oglądał. Pozdrawiam Cię serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia w następnym nagraniu. Pozdrawiam Cię, cześć.